Dobra, pan Janku ruszył, teraz zostać szyby.
Bokiem, bokiem, bokiem.
Bokiem?
Nic, nic nie szkodzi, panowie. Nic nie szkodzi, zaraz pozbieramy. Proszę, proszę bardzo. Postawcie tutaj, panowie. Tutaj, siup, stoliczku, nakryj się. Proszę bardzo. Zapraszam na kielicha.
I w tym pogodnym nastroju, proszę państwa, będziemy trwali do końca.
Panie Piotrusiu, panie, przepraszam, że przerywam.
Proszę bardzo.
Proszę pana, proszę pana, ona najpierw zrobiła.
Zaraz, chwileczkę. Panie Wojtku, o co chodzi?
Tak, tak jest. Pan Janek dobrze mówi. Ona najpierw zrobiła tak. Hopaj, hopaj, powiedziała.
Zaraz! Kurtyna! Nie, nie ma kurtyny. Tak. Chwileczkę. Panowie, co powiedziała?
Powiedziała hopaj, siup, tak. I całe szkło poszło do góry.
Nie, nie, nieprawda! Odwrotnie. Ona najpierw krzyknęła i wszystko runęło na ziemię.
Tak jest.
A potem...
Tak, a potem zaprosiła nas do środka.
Nie, nie. Najpierw zapraszam, powiedziała, na kielicha.
Tak, no, no rozumiem. Nie, nic nie rozumiem.
Cicho!
Cicho.
Zapomniałem teraz. No.
Tak, panie Wojtku, kochany, o co chodzi?
Nic. O nic właśnie. Ja bardzo przepraszam, panie Janeczku, idziemy.
Tak, tak. Panie Piotrusiu, panie pan na imieninki?
Tak jest, padnę.
To pan.
Tak, tak. Proszę państwa, i w tym pogodnym nastroju, prawda, wszystko, co dzisiaj poczniemy i co chcemy poczynać, prezentujemy i poświęcamy naszym kochanym Barbarom, Basiom, Basieńkom.
Tu jestem.
Państwo pozwolą, że będę się lekko śpieszył, mam bowiem na dziś wieczór zaplanowane garden party u pewnej solenizantki.
Tu jestem.
A tymczasem zapraszam państwa do miłego spędzenia czasu w towarzystwie motyla, gdy ja tymczasem łyknę sobie <laughs> kielicha u pewnej Barbary.
Tu jestem.
Zabiję! Co, zamknę w komórce, wywiozę do Radomska. Dlaczego ona się wystroiła, wygląda paskudnie. No dobrze, już niech przestanie ryczeć.
Ja mam dzisiaj imieniny.
Wiem o tym, niech przestanie ryczeć, bo ja się wzruszam. Ona ma jakieś życzenie?
Jeśli można, to poproszę motyla.
Motyla, paskudztwo, ochyda. Proszę!
Czy pan wie, co to miłość, bo mnie brak kontaktu z nią? Od czasem nie jem, nie śpię i tak mi kolana drżą. Lecz dziwny ten duchowy stan przemija, kiedy pan wyciąga ku mnie rękę swą.
Widzę, jak motyl, który nagle rzucił okiem wstecz, z kwiatka na kwiatek fruwać to jest niepoważna rzecz. Wszak raz się zdecydować trza, choć to niepewna gra, na jeden najszczęśliwszy kwiat. Cóżem to rzekł, oszalał człek.
Insynuacja.
A więc ten kwiat,
Wszak pan już zgadł.
Ma pani rację.
Niech nam się kręci w głowie, niech wiruje w koło świat. Kochajmy się na zdrowie aż do najpóźniejszych lat. Bo miłość każdy dobrze wie, choć szczęście da lub nie, ma więcej zalet niźli wad.